Dzień dobry, witam Was kochani. Dzisiaj będziemy kręcić opuszczone, e, opuszczoną halę. To więc zaczynajmy. O proszę, to dzisiaj będziemy zwiedzać. O, proszę. Właśnie się kierujemy na do hali. Jakieś tu grzyby, proszę Państwa. Teraz się przedzieramy, proszę Państwa, przez krzaki i będziemy wchodzić. O, proszę zobaczyć, jakie drzwi stare. Tu od tego. O, pokażę Wam najpierw tu. Co tu jest? Pełno butelek, pełno śmieci, graffiti, jakieś drzwi dużo, takie stare, od te bramki. Proszę tutaj, proszę zobaczyć. Tam są takie drzwi, tu są takie. Tu są następne. O takie. Proszę zobaczyć, jakie stare. Tu się, proszę Państwa, dach zawala. O, proszę zobaczyć, jak się zawala. A tu graffiti. Fajnie malują. O, jakiś kaktus. Proszę zobaczyć. Taki stary dach, że się już zawalił. Normalnie idę pod tym. Nie wiadomo, czy się zawali, czy, czy kiedyś bezdomni mieszkali. O, proszę zobaczyć. Łóżko. Kołdra jakaś. Proszę Państwa. Tu Wam pokazuję, jak to wygląda. O. Teraz, proszę Państwa, się kierujemy do następnej hali. Widzimy się po przerwie, jak będę w następnej hali.
Znowu już e, po przerwie widzimy się. Proszę zobaczyć zbiornik z e, przeciwpożarowy. O, proszę zobaczyć, jak on wygląda. Taki stary, bo to jest stare, proszę Państwa. O. Właśnie zmierzamy, proszę Państwa, do opuszczonego e, budynku wojskowego. A i tu proszę zobaczyć, jaka stara droga. O, proszę. O, proszę, jakie stare schody. Idziemy właśnie do budynku. Teraz nam już będzie potrzebna lampa. To już jest bardzo ciemno w tym budynku. Proszę zobaczyć, jak tu zniszczona. Proszę zobaczyć. A tak. A tu okna zamurowane. Nie zamurowane, tylko ogrodzone. Tu jak rozwalili. To idziemy. Tak to wygląda. Proszę. Proszę zobaczyć, tak. A tu ktoś rozwalił okno. I proszę Państwa, jakie ładne graffiti. Ładne są graffiti. O, proszę. Zobaczyć na to. O, cegły z tego rękawiczki. A to z, te, z drzwi, nie z okna. Proszę Państwa. O. Graffiti puste. Proszę Państwa. Te jak rozwalone, proszę Państwa, ściany. O, proszę zobaczyć, jak to wygląda. Jakie tu, proszę Państwa, kraty, proszę zobaczyć. To chyba tu jakieś ziemia było. O, proszę, bo tu jeszcze nie wchodziłem. Tu takie okno stare. A tu jest podłoga drewniana i jeszcze rury. Bo tu, proszę Państwa, kiedyś była jednostka wojskowa. A teraz już nie ma. Teraz to już jest całkowicie opuszczone, proszę Państwa.
Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Stąd proszę zobaczyć. Widzieliście Państwo? Coś, proszę Państwa, się dzieje. Nie wiadomo co. Widzimy się na następnej wyprawie. To siemano. Bye bye. Siemaneczko.